To jest kwadrans na angielski, lekcja 339.
Ten odcinek zawdzięczamy patronom i patronkom.
Dziś wracamy do wywiadu, w którym spedytorka opowiada nam o swojej codziennej pracy.
Poprzedni odcinek zakończyliśmy na dopięciu uzgodnień z nadawcą i przewoźnikiem.
Dziś czas na kontakt z kierowcą i sprawdzenie, jak przebiega mu droga do punktu załadunku.
I hope you're ready to learn more about logistics.
Let the lesson begin. Ponownie podziękujemy Justynie, która przycisnęła mnie do stworzenia tych właśnie odcinków. Thank you.
Thank you.
I dzisiaj zaczniemy sobie tak nietypowo troszkę, bo zrobimy sobie małą burzę mózgów. Aniu, słuchaczu, słuchaczko, z jakich powodów możemy się spóźnić, kiedy jedziemy w dalszą podróż autem? No bo tutaj mamy taki transport kołowy, więc dlaczego? Zobaczymy, czy znamy te wyrażenia po angielsku też.
Może być wypadek na drodze.
Może być wypadek, wyśmienicie, czyli tam accident on the road, super, co jeszcze?
Może warunki atmosferyczne mogą być kiepskie.
Oczywiście, czyli bad weather, byśmy mogli sobie po prostu powiedzieć, tak. Coś jeszcze?
My możemy mieć problem z autem. W sensie może być inny wypadek na drodze, my nie jesteśmy uczestnikiem, ale też my możemy mieć jakiś problem z samochodem.
Czyli możemy mieć jakiś taki emergency, tak, jakiś nagły wypadek. Możemy też, nasz pojazd może się popsuć, czyli breakdown.
Niestety. To też może wystąpić.
Zdarzają się takie sytuacje. Ale odcinek u mechanika już za nami, na szczęście.
Tak.
Alright. Jakieś jeszcze mogą być? Przychodzi ci coś do głowy jeszcze?
Możemy mieć kontrolę.
To prawda, zwykła kontrola i to zjada czas. Możemy też dostawać mandat i to też zabiera czas.
That's true.
So true, tak jest, czyli get a ticket. Alright, super. No to teraz wysłuchajmy fragmentu wywiadu i zobaczmy, jakie jeszcze powody opóźnień są w nim wymienione.
About half an hour before the scheduled loading time, I contact the carrier to check if the driver would arrive at the destination as expected. If so, I will call again in 30 minutes to confirm the loading. But sometimes it happens that the loading or unloading is delayed. Some common reasons include the driver was held up at their previous loading site or production site, the vehicle has broken down or they have a flat tire, The driver is stuck in traffic due to the rush hour or roadworks. The driver has to take a mandatory break. The vehicle was stopped for a road inspection, or there was an accident on the highway or expressway, and the driver has to wait until the road is cleared before continuing. Sometimes it's winter and icy roads make it impossible for the driver to get uphill, or heavy snow means they have to drive slower than usual.
Alright, więc sprawdźmy sobie słownictwo z tego fragmentu, no i przy okazji dowiemy się, jakie są powody właśnie tego, że się możemy spóźnić. Więc po pierwsze pada taka fraza jak zaplanowany czas załadunku, czyli scheduled loading time.
Scheduled loading time.
Wyśmienicie, już kiedyś to mówiłem, wyraz schedule dość charakterystyczny, może też być, zwłaszcza przez Brytyjczyków, wymawiany jako schedule. Schedule, czyli to by było scheduled loading time.
To jest bardzo dziwne. Scheduled.
It is what it is. Lepiej zrozumieć niż nie.
That's true.
Dotrzeć do celu, ładny formalny zwrot to arrive at a destination.
Arrive at a destination.
Pięknie. I tutaj czasami można zobaczyć taki czas przybycia, szacowany czas przybycia i często przy nim jest skrót ETA, ETA. I po angielsku rzeczywiście można usłyszeć na przykład: hey, give me your ETA. Podaj swój ETA, czyli ten szacowany czas przybycia.
Okay.
Skrót możemy sobie rozwinąć do Estimated Time of Arrival,
Estimated time of arrival.
czyli dokładnie szacowany czas przybycia. Give me your ETA, what's your ETA? Tyle, ile Google wam pokazuje, za ile dojedziecie.
Tak.
Right. Potwierdzenie załadunku, bo też taka fraza występuje tutaj, to będzie confirm the loading.
Confirm the loading.
Możemy mieć oczywiście opóźnienie. Opóźnienie to będzie, Aniu?
Delay.
Delay, that's it. No i opóźnienie załadunku to będzie loading delay.
Loading delay.
Pięknie. A rozładunku?
Unloading delay.
Great job. Alright, no to nasze powody. Można być przetrzymanym. Taki ogólny powód, tak jak kiedyś już mieliśmy w wymówkach, something's come up. Coś mi wyskoczyło.
Bliżej nieokreślona przyczyna.
That's true. To tutaj fajną uniwersalną frazą I was held up.
<laughs> I was held up.
Czyli to be held up to być przetrzymanym. Coś mnie zatrzymało. Na przykład pojazd się popsuł, czyli vehicle has broken down.
Vehicle has broken down.
Złapałem flaka, panę, gumę, czyli mam przebitą oponę. Po angielsku to będziemy mieli flat tire.
Flat tire.
No i on się łapie, czyli co?
Catch.
Catch, tak jest. Możemy też I've got, że mam, I've got a flat, I've got a flat tire, mam panę. Przy okazji, czy pamiętacie, jak było koło zapasowe?
Spare tire.
Fantastic. Spare tire, tak jest. No więc możemy mieć, że I'm changing the tire, I have a spare tire, no albo też i nie.
To zajmuje dużo czasu.
Myślę, że tak. A nie wiem w ogóle, jak to się odbywa przy tirze, no ale on ma dużo kół, to pewnie nie, czasami może je podnieść i jechać dalej, ale to zależy które.
Czekamy na komentarze ekspertów.
Let us know. Możemy utknąć w korku, czyli be stuck in traffic.
Be stuck in traffic.
Tak, stuck, utknąć, to brzmi tak, jakbyśmy się przykleili, prawda? I'm stuck, utknąłem. I'm stuck in traffic. Możemy wjechać do miasta i są akurat godziny szczytu, czyli rush hour.
Rush hour.
I patrz, nie wpadliśmy na to przy naszej burzy mózgów, ale przecież roboty drogowe.
Oh, that's true.
No tyle miast jest rozkopanych i w remontach.
W Toruniu.
Pozdrawiam Wrocław. Pozdrawiam Toruń.
Chociaż u nas już jest lepiej.
Nadal pozdrawiam Wrocław.
I Poznań.
<laughs> I Poznań. That's true. Roboty drogowe to będzie wyraz road work.
Road work.
Tak, jako jeden wyraz. Oczywiście jest też construction, można też tak użyć, ale roadwork jako roboty drogowe. No i kierowcy, którzy jeżdżą z tachometrami, muszą robić obowiązkowe przerwy, czyli take a mandatory break.
Tak. Take a mandatory break.
I ostatnia rzecz, która pada w naszym wywiadzie przed złą pogodą, o której wspominaliśmy, to jest inspekcja drogowa, czyli be stopped for road inspection,
Be stopped for road inspection.
czyli być zatrzymanym do kontroli drogowej. Zaznaczę tutaj, że kilka tych wyrażeń jest w stronie biernej, prawda, że typu be held up, coś nas zatrzymało, be stuck in traffic, czy właśnie be stopped for road inspection. Więcej o stronie biernej dowiecie się już niebawem, ale w innym odcinku.
That's true. Czekajcie.
W tej części usłyszymy znowuż fragment wywiadu i wasze pytanie to, czy zawsze informuje się klienta o problemach na drodze? I teraz nie mówię, że to jest good practice albo bad practice.
Tylko czy to się dzieje?
Jak brzmi odpowiedź na podstawie naszego fragmentu wywiadu zmyślonego? Ćwiczymy tutaj rozumienie ze słuchu, a nie jak być dobrym bądź złym spedytorem. Także w ten sposób podejdźmy do sytuacji. Ok, let's listen up.
Whether we inform the client about such delays depends on how urgent the cargo is for a collection or delivery. Sometimes clients specify in their request that the delivery must arrive at a fixed time, for example, at 3 p.m. sharp, because they urgently need a component for their production. In such cases, even a short delay could halt production, and clients might be willing to pay more for transport to ensure on-time delivery. If the loading is delayed by just 10 minutes, there's no need to worry the client, in my opinion. The most important thing is for the freight forwarder to know the vehicle's location so we can inform the client if necessary. Luckily for us, most trucks have built-in GPS. In most cases, minor delays are acceptable and clients usually understand that they are part of transportation.
Alright, no to czy zawsze się informuje klienta o problemach na drodze?
Nie.
Nie. Tutaj jest podane takie 10-minutowe, czyli troszkę mniej niż studencki kwadrans.
Tak.
Albo kwadrans na angielski.
Albo kwadrans na angielski.
Spójrzmy na ciekawe wyrażenia. Mamy wyraz urgent.
Urgent.
On już się pojawił. Co on oznacza?
Pilny.
Pilne. Teraz. It's urgent. Nice. Pojawia się też taka fraza arrive at a fixed time.
Arrive at a fixed time.
Wiemy, że arrive to przyjechać, przybyć, a jak myślisz, co to jest ten fixed time?
To jest jakiś ustalony czas.
Pięknie, tak. Ustalony na sztywno czas. Tutaj wiemy od Justyny, że mówi się w branży jako termin fix, czyli taki nieprzekraczalny.
Okej.
I klienci czasami dopłacają, żeby właśnie coś było na termin fix, czyli arrive at a fixed time. I przy okazji w naszym dialogu też pada określenie 3 p.m. sharp.
At 3 p.m. sharp.
No i sharp oznacza ostry.
Jak ostrze właśnie.
A co to znaczy w kontekście czasu?
Że jest dokładnie. Na ostrzu noża.
Tak, czyli dokładnie w punkt na 15, tak? Sharp. Dodane po godzinie oznacza właśnie w punkt. Alright. Mamy frazkę też zapewnić dostawę właśnie na czas, czyli ensure on time delivery.
Ensure on time delivery.
Right, to za to mogą być dodatkowe opłaty. Warto też znać lokalizację pojazdu, czyli know the vehicle's location.
Know the vehicle's location.
I tutaj uczulam, jest to taki false friend, że chcemy powiedzieć localization jako lokalizację, ale nie, tam nie ma lokali, tylko location, tak, lokację.
Omówimy lokację.
Location, location, location. Podstawowa zasada przy kupnie nieruchomości. I ostatnie wyrażenie z tego fragmentu, które myślę, że warto wprowadzić, to minor delays.
Minor delays.
Tak jest. No delay już wiemy, co to jest, a co to może być minor delays?
Jakieś nieistotne? Drobne?
Super, tak. Major to by było coś dużego, ważnego, a minor malusie.
To są te do 10 minut.
O, o, o. I przed nami już ostatni fragment wywiadu. Spróbujmy zrozumieć z niego, co się dzieje, gdy już kierowca dotrze na miejsce. Let's listen up.
Most of the time, the driver informs me he is already at the gate, or they want to know which gate they should use if the facility has more than one gate, or they don't know which gate is for a semi-truck. When the driver arrives at the loading site, their details are checked and they must match the details provided to the client. Occasionally, a different driver who happens to be closer to the location will be assigned to the job. In such cases, we need to inform the client about the change, including the new driver's phone number and license plate. At the loading site, warehouse workers usually use forklifts to load the goods onto the vehicle. After the loading is complete, the driver receives the necessary documents and can proceed with the delivery. If the amount of cargo loaded doesn't match the order, we resolve the issue with the client to clarify their discrepancy.
Alright. No i tutaj wyrażenia pomogą nam odpowiedzieć, bo one tylko w zasadzie na tym się koncentrują. Więc kierowca przyjeżdża, czyli arrive at the loading site.
Arrive at the loading site.
I pierwsze, co się dzieje, to sprawdzamy informacje, czy informacje o kierowcy się zgadzają.
Czy to jest odpowiednia osoba?
I tutaj pada takie wyrażonko z wyrazem match. Driver details must match.
Driver details must match.
Match, co to będzie oznaczało?
Pasować.
Tak, pasować w jakim sensie?
W sensie pasować pewnie do tych informacji, które mamy na kartce, w mailu czy gdzieś. Czy się to wszystko zgadza?
Tak, match dobrze jest, czy się wszystko zgadza, czyli czy tutaj w tym kontekście, czy jest identyczne, bo match używamy w sensie pasuje, tak jak, nie wiem, skarpetka jedna pasuje do drugiej, że są z jednej pary, to to jest match. Troszkę inaczej niż fit, dlatego match.
Niż fit.
I tutaj słyszymy w wywiadzie, że czasami może się zdarzyć, że przypisany zostanie inny kierowca. Przypisać kierowcę to będzie assign a driver to the job.
Assign a driver to the job.
Super. Czyli jako kierowca też byście mogli powiedzieć I was assigned to this job, prawda? Zostałem przypisany. I sprawdza się tablicę rejestracyjną. Po angielsku pamiętacie, jak to było?
License plate?
Nice. Albo license plate number, jeżeli chcemy podać numery tablicy rejestracyjnej. Well done. No i tam już odbywa się to pakowanie, tak? Załadowywanie, loading samo w sobie. Używa się do tego wózków widłowych, czyli use forklifts to load the goods onto the vehicle.
Oh. Use forklifts to load the goods onto the vehicle.
Super. Forklift,
Forklifts. Mieliśmy to już na pewno.
wózek widłowy i potem kierowca dostaje dokumenty. The driver receives the necessary documents.
The driver receives the necessary documents.
A jakie to dokumenty, to dowiemy się za tydzień. That's right. Ok, dwie frazy z tego wywiadu z samej końcówki. Jeżeli są problemy, to trzeba je rozwiązać, czyli resolve the issue.
Resolve the issue.
Taki ładny komunikat, prawda, który można wysłać klientowi, że hey, I'd like to resolve the issue, bo coś się nie spięło, typu coś waży więcej niż umówione, zajmuje więcej przestrzeni niż umówione.
Tak.
We need to resolve the issue. I trzeba wyjaśnić rozbieżność. Uwaga, będzie formalnie znowu. Clarify the discrepancy.
Clarify the discrepancy.
Super, ta rozbieżność to jest właśnie discrepancy.
Discrepancy.
Ładny wyraz. Zawsze go lubiłem. Nie wiem dlaczego. Łatwo mi było zapamiętać chyba discrepancy. Ciekawe, czy wam też będzie łatwo. To już wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że dzięki temu odcinkowi lepiej rozumiecie codzienną pracę spedytora i poznaliście kilka przydatnych wyrażeń związanych z logistyką.
Za tydzień poznamy pracę w spedycji od strony kierowcy tira.
Dziękujemy raz jeszcze Justynie za inspirację do przygotowania tych odcinków. Jeśli macie pomysły na kolejne tematy, koniecznie dajcie nam znać.
Pamiętajcie, że wspierając nas na Patronite pomagacie w tworzeniu nowych materiałów, a my odwdzięczamy się dodatkowymi treściami i materiałami do nauki.
A propos dodatkowych materiałów, to znalazłem na Quizlet zestaw English for Logistics stworzony przez Politechnikę Krakowską. Zawiera on ponad 500 wyrażeń. Także polecam go dla osób zdecydowanych, a link zostawię na stronie z notatkami.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku Kwadransu na angielski.
Keep learning and see you next time.
Bye!
Bye!